Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się w duszy modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jeżeli prosisz Boga o jakiś dar i wkładasz w to wiele wysiłku, ale nie otrzymujesz, to nie dziw się. Najwyraźniej zapomniałeś, że Bóg nie daje darów za wysiłek, ale za pokorę. Tak nauczał święty Izaak z Niniwy, ale tak też naucza dzisiaj Ewangelia. Celnik wie, że nie ma nic, ale Bóg ma wszystko. A faryzeusz złudnie uważa, że ma wszystko, więc nie potrzebuje Zbawiciela. Sam siebie chce usprawiedliwiać. Nie bez powodu święci ojcowie już w starożytności mówili, że ci, którzy usprawiedliwiają samych siebie, popełniają samobójstwo. Tylko Jezus może nas usprawiedliwić, bo nikt z nas nie jest sprawiedliwy, nikt. Dlatego tylko Jezus może nas usprawiedliwić. Droga w chrześcijaństwie prowadzi nie w górę, a w dół. Nie ku doskonałości, a ku pokorze. Doskonałość wyraża się w pokorze. To jest niczym w tej książce Alicja po drugiej stronie lustra. Żeby gdzieś się dostać, należy biec w odwrotną stronę. Bracia i siostry, prawda polega na tym, że nie mamy niczego stałego na tej ziemi. Wszystko jest nam pożyczone.
Pożyczona jest nam władza, pożyczone jest nam zdrowie, pożyczona jest nam siła, uroda, pamięć, pożyczona jest nam wiedza, pożyczone są nam umiejętności. Piłat do Pana Jezusa mówi: mam władzę uwolnić Ciebie. I co Pan Jezus odpowiada? Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby Ci jej nie dano z góry. Wszystko Ci jest pożyczone, a Twój problem polega na tym, że zuchwale przypisujesz to sobie. To jest symboliczny obraz, że kiedy się rodzimy, to mamy zaciśnięte pięści, a kiedy odchodzimy, to dłonie są otwarte. Nagi wyszedłem i nagi wracam, mówi Hiob. I my każdego wieczoru o tym sobie przypominamy, że wszystko jest nam pożyczone. Kiedy idziemy spać, to nic nie jesteśmy w stanie zabrać ze sobą. Nic nie weźmiesz ze sobą w sen. We śnie tracimy całkowitą kontrolę nad swoim życiem i zdajemy się we wszystkim na Boga. A następnie rano Bóg oddaje nam nasz świat i nasze życie. Wszystko dostaliśmy i wszystko musimy oddać. I świadomość tego pomaga nam lepiej żyć, daje więcej wolności. Właśnie to warto zrozumieć, że tylko od Boga wszystko możesz mieć. Przebaczenie, życie, wzrost duchowy, coraz większą bliskość z Nim. Tylko od Niego. Okryć się pokorą to przyjąć, że bez Boga nie jestem w stanie zrobić niczego dobrego, nawet wziąć oddechu. Żyjąc z Panem Jezusem, przebywając w Jego obecności, karmiąc się Nim, my stajemy się coraz bardziej silniejsi, co w języku Ewangelii oznacza coraz bardziej pokorniejsi. Odkrywamy, że źródło zasilania jest poza nami, że można powiedzieć, jesteśmy jak piecyk elektryczny, który rozgrzewa się będąc, pod, będąc podłączony do prądu. Cała moc jest nam pożyczona. I na tym też polega doświadczenie Paschy, że umieramy od poczucia własnej siły, żeby Pan Jezus dał nam swoją siłę. Umieramy od poczucia własnej doskonałości, żeby Chrystus obdarzył nas swoją doskonałością. Umieramy od poczucia własnej sprawiedliwości, żeby Pan Jezus nas usprawiedliwił. Umieramy od naszych pomysłów, żeby realizowały się Boże pomysły.
To jest stare prawo duchowe mówi, że to, w czym innych osądzasz, sam w te grzechy wpadniesz. Nie macie takiego doświadczenia? Święty Piotr też miał takie doświadczenie. Panie Jezu, na mnie to możesz liczyć. Nie wiem jak inni, nie wiem jak Mateusz, bo przecież wszyscy wiemy, że był celnikiem, a wiadomo jak wygląda życie celnika. Nie wiem jak synowie Zebedeusza coś tam z matką kombinują. Tomaszowi też za bardzo ufać nie można, ale na mnie to możesz liczyć. I wtedy Pan Jezus mówi: Piotrze, nie ręcz za siebie. Jedna noc będzie weryfikacją. I Piotr się tego musiał nauczyć, co już celnik wiedział w Ewangelii, że błogosławieństwo Boga spływa na nas nie za poczucie lepszości, nie za zadowolenie z siebie, ale za pokorę i skruchę serca. Jeden akt skruchy serca przed Jezusem może sprawić, że zdrajca zostaje świętym, a przestępca dostaje się do nieba. To jest przykład świętego Piotra i to jest przykład dobrego łotra. A jeden akt pychy może sprawić, że Bóg cofa swoje błogosławieństwo. To jest przykład Saula, ale też wielu ludzi, którzy otrzymali od Boga wielkie dary, a zachwycili się sobą. Pokora sprawia, że człowiek nie wynosi się ponad innymi. Mnie się nie należy więcej. Mnie się nie należy łatwiejsza droga. To jest postawa pokory. I warto pamiętać o tym, ponieważ my do śmierci będziemy atakowani pychą. Dlaczego? Ponieważ Bóg za pokorę daje błogosławieństwo, a pycha niszczy Boże dary. Więc zły duch atakuje pychą. I kochani, nikt nie jest od tego wolny. Nikt. Pokora jest tak cenną i złotą cnotą, dlatego jest tak bardzo płochliwa. Jeżeli ktoś sobie pomyśli, jestem pokorny, to w tym momencie już nie jest. Bo pokorę inni widzą, ale nie my. Jest dobry sposób na to, co zrobić, kiedy atakuje nas pycha, i tutaj pokazuje to Ewangelia w przypowieści o celniku. Co zrobić, kiedy atakuje nas pycha, wyniosłość, zarozumiałość, poczucie, że sam sobie ze wszystkim poradzi, poradzę, to wówczas warto zrobić to, co zrobił celnik. Przypomnieć sobie dawne grzechy.
Żyć według reguły celnika, czyli nie zajmować się słabościami innych, ale patrzeć na swoje, których naturalnie znajdziemy sporo. Bracia i siostry, my nie powinniśmy się bać słabości, ponieważ Pan Jezus przyszedł do słabych. Nie powinniśmy się bać upadków, ponieważ Bóg nas podnosi. Nie powinniśmy się bać przyszłości, bo ona należy do opatrzności. Nie bój się jutra, Bóg już tam jest. Najbardziej powinniśmy się bać pychy, gdyż to z powodu pychy największy anioł stał się szatanem, a z powodu pokory jąkający się Mojżesz stał się wielkim prorokiem. Bóg, który uniżył się do tego stopnia, że stał się człowiekiem, jest czystą pokorą. Dlatego kto ma pokorę, może rozpoznać obecność Jezusa.